Cześć, Papa's Bakeria To Go. Odcinek dwudziesty trzeci. Na zakończenie odcinka podam, kiedy kolejny, bo w tym miesiącu tylko jeden. Ostatnio zrobiliśmy dzień przerwy od zamówień specjalnych, nie? O. Mamy wszystkie zrobione na czwartą gwiazdkę. Ja chyba tutaj zrobię tak jak w paleterii, nie? Że będziemy robić zamówienia specjalne na masterkę, jak już będą wszystkie. Bo to robię tutaj, nie? Tak samo robię chyba w pasterii. Nie, w pasterii chyba nie. W którymś jeszcze Papasie to go tak chcę robić. No w paleterii robimy już masterki, nie? W donaterii to masterujemy po kolei. Czy Zeri czekają na swoją kolej zamówienia specjalnej, to wszystkie. Tutaj chyba też chciałem, żeby robić, jak już będą wszystkie. No dobra. No to niech tak będzie. Wingeria i Sushiria tam, Skupiria. Te tu goły. Tam nie ma żadnej regułki. Moczaria też nie ma. Dobra, mamy wiśnie. Cały czas jeszcze mamy walentynki. Kyla. Granat i truskawka.
Ok, mamy to. Jepy, nie ma zamówień specjalnych, więc nie będziemy robić zapasów. A ciasta są bardzo szybkie do robienia, bo jest tylko jeden składnik. Albo dwa. Także no, nie tracimy w ogóle czasu na robienie tych ciast. Ojcz. Rozmyślam nad tym, jaki mógłbym wam, wam zrobić maraton. I kiedy. Johnny. Przez to, że zrobiłbym maraton, to miałbym okazję, żeby jakieś tam serię jeszcze pokazać o kilka odcinków więcej. Kyla. Jak zwykle nie jest łatwo wyś te znaleźć środek. Wiśnie. Już jest piąte zamówienie Cherries. Super, że już kratka ustawiona była. Jest closer, ale my najpierw wydajemy jepy. Perfekta nie ma.
Weave. Weave jest dzisiaj closerem. Jedyny, kto, który mi dzisiaj zamówił granaty. No tak naprawdę dzisiaj ile zrobiłem tych czegokolwiek na holiday? No tylko użyłem serduszek. E, polewę chyba użyłem z lizaka, ale już nie pamiętam nawet. Nie, nie było polewy z lizaka. Coś słabo dzisiaj te <laughs> walentynkowe zamówienia się poja- pojawiły. Zauważyłem tylko na pewno jedno, że miało coś na walentynki. Ewentualnie pierwsze zamówienie było na walentynki, a reszta? No do walentynek to na pewno nie miało nic w zamówieniu, <clears throat> w zamówieniu pozostałych. No i teraz granaty. Okej, może te ciasteczka są faktycznie na... No są na walentynki. No to w sumie uży, używam je dzisiaj drugi raz. Czyli dobra, są trzy zamówienia z walentynek najwidoczniej. Je teraz zauważyłem, że były te trzy, ale tak... No mało w nich było składników na walentynki. Nie ma to znaczenia, ale mogliby zacząć od małego koła. Teraz to mi się nałożyło wiśnia za, za... Dwie wiśnie mi się nałożyły. Cherisa nie będzie perfekta niestety. Dwie, dwie wiśnie mi wskoczyły. Czyli skoro chcemy robić zamówienia specjalne na masterkę, to musimy poczekać, aż przyjdzie kolejne zamówienie nowe. Specjalne. Aha, nie nałożyłem kremów. To jak nie nałożyłem kremów, to jak to jest closer, to możli-, to, no to było jasne, że punkty mi odetnie. Ale zrobiliśmy siedem dni bez kupowania. Nawet tego nie planowałem. To jest jedna z tych naklejek, których nie, może, nie trzeba planować. One i tak same wyjdą.
My tu wszystkie upgrade'y mamy. Ale czego nie mamy? Nakleje, naklejek porobionych. Czapka, bluzka, koszył, koszulka jakaś tam jest jeszcze. A nie, to z tym. Butów innych nie ma, nie? Zaliczone. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. A kiedy kolejny? Proponuję numerek dwadzieścia. Czyli byłby to dzień piąty czerwiec. Tak, piątego czerwca kolejny odcinek z Bakery To Go dwa. Cześć!